Agnieszka nie miała na imię Agnieszka, tylko Ela. No i później ona była ze Skarżyska Kamiennego, miała na imię Ela, miała czarne włosy.
Ela, napisz komentarz, proszę.
Tak, różnie było, bo ta popularność działała. I żona mówi, że to nie gitara, nie urok, tylko pieniądze po prostu. Yy, no, nie wiem, ona zna życie, twardo stoi na ziemi. I to, jak byłem w wieku nastoletnim, no to wtedy dziewczyny jeszcze są takie idealistkami. Dwa razy się poddałem w życiu i gdyby była możliwość naciśnięcia guzika, typu eutanazja, to bym go nacisnął. Po prostu nie byłem w stanie wytrzymać fizyczno-psychicznego cierpienia, a nie miałem dla kogo żyć, bo nie miałem rodziny. Ogólnie, jeśli umiecie liczyć, to liczcie na siebie w życiu. Nie ma, że coś będzie trwało wiecznie, że no po prostu musicie zadbać o siebie. Ale jeśli jesteście młodzi jeszcze, to zadbajcie sobie o wszystko.